Hej, hej, witam serdecznie, z tej strony Seed, witam was muzycznie, a z tego względu, że gramy, moi drodzy, w Music Store Simulator Prolog. Moi drodzy, gierka może być dosyć ciekawa. Mamy tutaj prowadzić swój jakiś sklep muzyczny, mamy tworzyć jakieś instrumenty. Wydawcą jest Playway między innymi. Co tu dużo więcej mówić, słuchajcie kochani, sam jestem ciekawy, co tutaj nam gra oferuje. Także rozpocznijmy sobie. Nazwa studia, no to jedziemy, moi drodzy, Seed Music. Siedziba główna, co mamy do wyboru? Oczywiście szukamy sobie, moi kochani, Polskę. Jest taka opcja? Oczywiście, że jest. Miasto. Do wyboru, no Kraków, Warszawa. To może Warszawa. I teraz tak, logo studia. No skrzydełka ładne, aniołek. Tu fajna nutka. No serducho jakieś. Jest git. Wiecie co, może ta nutka będzie nam tutaj pasowała. No to rozpoczynamy nową grę, moi drodzy. Jestem ciekaw, co to za produkcja, co to za tytuł. Pomału, pomału z tymi napisami, bo nie nadążam. Dobra, jakieś powiadomienia. Co mamy? Nowa wiadomość, e-mail. No jak mogę ją otworzyć? Aha, idź na górę, włącz firmowy komputer. Dobra. Ożeż kurde, ale tu po tych schodach się ciężko wchodzi. Gdzie mamy ten komputer? Tutaj mamy. Okej, sprawdzimy w takim razie.
Dobra, jakoś sobie poradzimy. E-mail. Gitara elektryczna DCT. Mamy zamówienie od jakiejś sympatycznej pani. Lidia Barroso. Okej, i teraz tak, co my tutaj, moi drodzy, mamy do zrobienia? Oho. Okej, to mamy całą, słuchajcie, listę materiałów do wykorzystania. Ale jest opcja jeszcze taka, że nie wiem, tutaj chodzi o jakość wykonania, czy... Myślę, że tak. Czym lepsza jakość wykonania, tym, nie wiem, więcej możemy zarobić, czy jak? Dla każdej kategorii części związanych z zamówieniem pokazana jest lista kompatybilnych części oraz ich jakość, ilość części na magazynie i oczekujących na dostawę, a także ich koszt. Dobra, czyli wychodzi na to, że na magazynie mamy te części gorszej jakości, tak? Dobra, no przetestujemy sobie to, słuchajcie, moi drodzy. To jest prolog. To jest jakieś tam, powiedzmy, demko tej gry. Może nie być jeszcze do końca zoptymalizowane. Mogą gdzieś tam jakieś błędy się nam trafić. Aha, aplikacja rynek pozwala kupić części lub narzędzia, których potrzebujesz. Wyszukiwać możesz według kategorii lub aktywnego zamówienia. Dla każdego zamówienia widoczna jest lista potrzebnych części, których nie masz w magazynie. Dobra, rynek. O, brakujące części, okej. Co nam brakuje, słuchajcie, w takim razie?
No nie wiem, co może nam brakować, bo wszędzie są tutaj, że część na stanie. A tutaj mamy brak części, gniazdo kabla. No to musielibyśmy sobie w takim razie zamówić. Aha, dobra, tutaj mamy swój budżet. Kupujemy. Dobra. Cała reszta jest, tak? No okej, co dalej? Wyłącz komputer. Okej. Podejdź do półki na dole i przenieś projekt na następny stół roboczy. Dobra. Okej. Czekajcie, musimy znaleźć sobie tą półkę. A, okej, tutaj mamy. Półki przydają się do przechowywania przedmiotów w magazynie i do umieszczenia projektu podczas suszenia. W obu przypadkach dostępne są różne działania. Przenieść towary bądź projekty, aktywuj projekty, zniszcz towary, info. Dobra. Pokaż szczegóły projektu, wznów pracę nad projektem, przenieść projekt na inną półkę. No nie, tutaj chyba nie w ten sposób. Szczegóły projektu. Wznów pracę nad projektem. O, w ten sposób, ok. A na który stół to jest istotne? Chyba nie. No może weźmiemy ten. Przenieść tutaj.
Użyj stołów roboczych, aby budować nowe instrumenty dla swoich klientów. Dostępne są różne czynności. Info o projekcie, rozpocznij pracę, przenieś projekt, stół roboczy info. Spoko. Możesz kupić większe i lepsze stoły robocze w aplikacji Rynek. No dobra, my zaczniemy sobie pracę nad tym projektem. Na tym etapie możesz wybrać część, nad którą chcesz pracować. Dostępne czynności dla każdej części są widoczne na górnym pasku. Pamiętaj o przesunięciu kamery, aby ustawić najlepszy widok na daną czynność. W prawym górnym rogu widać listę kolejnych kroków. Kliknij, aby ustawić obrót kamery. Dobra, no przetestujemy, słuchajcie, kochani. Zmień fokus. Okej. Podświetl część do montażu. Aha, musimy przytrzymać, okej. Montaż to najczęstsze działanie i może uwzględniać kilka czynności. Konfigurację malowania, przykręcanie, konfigurację kolorów plastikowych i metalowych części. Po spełnieniu wymagań zamówienia naciśnij przycisk Potwierdź na górnym pasku. Dobra, jakaś automatyczna konfiguracja. Wstępna jakość. Okej, ale nie pamiętam właśnie, z czego miało to być. Mogę się jakoś wycofać? Nie bardzo mogę chyba. No i też nie pamiętam teraz z czego miał być gryf. Dobra, zrobimy z jesionu w takim... Nie, z lipy zrobimy.
Malowanie obejmuje 4 warstwy, które trzeba ukończyć, aby wykonać zamówienie. Przesuń i obróć kamerę, aby ustawić najlepszą pozycję do malowania części. Wszystkie odcienie są nakładane podczas suszenia. Na koniec ustaw półkę do suszenia i potwierdź. Dobra. Elementy do pomalowania. Mamy dwa elementy. Korpus. Warstwa pierwsza. A ten tryb zamówienie? Jaki ma być kolor? Już teraz nie pamiętam. Jakość farby normalna, wysoka. Aha, nie mamy jej na magazynie tutaj, na to wychodzi. Jakoś ten wielkość pędzla czy coś możemy zmienić? No tak słabo trochę. No dobra, słuchajcie, malujemy w takim razie pomalutku. Widzę, że nie wszędzie się da, więc tutaj będą jeszcze jakieś dodatkowe elementy. Okej. Mamy jakiś postęp. Ile ukończyliśmy? 30%. Obróć instrument. A, w ten sposób. Okej. Malujemy dalej. Nie wiem, słuchajcie, czy na ten kolor, który jest potrzebny, ale myślę, że tak. Bo... O, automatyczne malowanie nam się odblokowało. Elegancko. Rozumiem, gotowe? Automatyczne potwierdzenie, niedostępne jeszcze. Aha, dobra. Jeszcze musimy pomalować gryf.
Warstwa pierwsza. Miał być burgund. O, jest automat. Cyk, proszę bardzo. Elegancko, suszenie. No to oddajemy do suszenia w takim razie. Sofa umożliwia przyspieszenie czasu, gdy nie masz co robić lub chcesz sobie zrobić przerwę. Możesz odpoczywać przez 1 godzinę, dwie, bądź też do momentu ukończenia kolejnego suszenia. Dobra, gdzie ta nasza piękna sofa, moi drodzy? Tutaj jest super, elegancko. A czekajcie, powiadomienie jakieś. Okej, doszły nam gniazda na kable. Super, elegancko. Odpoczywaj do momentu uruchomienia kolejnego timera suszenia. Przez godzinę, dwie. No dobra, no to czyli do momentu następnego timera, tak? Aha, suszenie nie zostało zakończone. No dobra, no słuchajcie, poczekamy w takim razie chwileczkę. To jest dostęp do magazynu? Jest. Dobra, co my tutaj mamy, moi drodzy? Gryfy, korpusy, markery progów. O, żeś ty, panie. Przetworniki, mostek, maskownica. Tu mamy wszystkie farby, tu jakieś puste regały. Pokrętła. O, płytka selektora. Wspornik mostka, siodełko. No, znawcy gitar, czy tam inni też gitarzyści, no to będą wiedzieli wszystko co i jak, co do czego służy. Ja to tylko tam pobieżnie troszeczkę się na tych instrumentach znam. Więc jak gdzieś tam się po drodze pomylę, no to <laughs> musicie mi wybaczyć, bo jest tutaj sporo tych elementów.
Gryfy, kurde, no elegancko. Słuchajcie, widzę, że są jakieś spadki FPS-ów, na pewno są. Nie wiem, czy to jest wina mojego sprzętu, czy po prostu na chwilę obecną wina jeszcze tutaj gry. Może nie jest do końca jeszcze dopracowana jakaś tam optymalizacja. Wielkiej zmiany ustawień graficznych w tym prologu nie ma, więc ciężko mi stwierdzić, po której stronie leży wina. Sprzętu też nie ma mocnego, więc no, to musicie też mi wybaczyć niestety. No. Klejenie. Nie wiem, czy wybrałem dobry materiał, ale spoko. O, żeś ty, panie. Dobra, potencjometry najpierw jakieś. Tyk, jeden. Kurde, to od drugiej strony przykręcane, czy ja? Nie. Aha, tutaj nakrętka. Dobra. I pokrętełko. Co my tu mamy? To jest ładniejsze. Aha, czyli nie jednak. Ten musimy założyć. No dobra. Jak tak, to tak.
A few moments later.
No to przyszedł czas na struny, słuchajcie, moi drodzy. Okej. Okay. Czyli w ten sposób to musimy robić, dobra. Normalnie przeciągać sobie strunę od początku do końca. I ostatnia struna nam została.
No i teraz strojenie. Każda kategoria instrumentów posiada określone ustawienie, które trzeba skonfigurować. Odpowiednie narzędzie jest wybierane i rozmieszczane automatycznie. Okej. Aha, w ten sposób. Dobra, rozumiem. Musimy uzyskać ten najlepsze ustawienie. Ok, udało się, dobra. Jeszcze wstawiamy jakiś pręt regulacyjny. Osłonkę jakąś do niego, tak? Rozumiem, dobra. Etap ukończony. Wykręcamy, mam nadzieję, ostatnie trzy śrubeczki. I będzie nasza gitara gotowa. Strojenie jeszcze. Końcowe strojenie trzeba przeprowadzić w sali prób, w której możesz również zagrać na instrumencie. No dobra, <laughs> to idziemy, słuchajcie. Sala prób służy do sprawdzenia gotowych instrumentów. Poza tym po ulepszeniu sali prób o wzmacniacze, instrumenty, mikrofony i inne sprzęty można ją wynająć dla dodatkowego zysku. Czyli możemy sobie z sali prób zrobić nawet studio, słuchajcie, rozumiem? Jest nasza sala prób. Nastrój instrument, zagraj na nim. Ukończ projekt. Strojenie to ostatni etap produkcji instrumentu, który trzeba wykonać, aby dostarczyć go do klienta i rozpocząć grę. Szarp każdą strunę i obracaj klucz do strojenia podczas gry, aby ustawić odpowiednią nutę. Sprawdź stroik, aby ją odnaleźć. Dobra. Jeszcze troszkę. Ok. Dobra.
Okej, udało nam się, słuchajcie. Instrument jest gotowy, więc przyszedł czas na ukończenie zamówienia. W zależności od zadowolenia klienta, twoje studio otrzyma ocenę, która wpływa na popularność w mieście klienta. Im większa popularność, tym więcej zamówień, bonusów podczas sprzedaży instrumentów. No dobra, słuchajcie, moi kochani, ja myślę, że zakończymy sobie ten projekt. O, znajdziesz informacje o zamontowanych częściach, zyskanym doświadczeniu, tak dalej, tak dalej. Końcowa cena instrumentu chyba na to wychodzi, tak? Łączny koszt, zysk, bonus marki. Dobra, potwierdzamy to, moi kochani. Zakończyliśmy w ten sposób samouczek. 18, więc chyba czas udać się do domu. Myślę, że tak, moi kochani. Serdecznie wam dziękuję za spędzenie tego odcinka razem ze mną, razem z tą grą. Wydaje mi się dosyć ciekawa. Ma jakieś tam ewentualnie pole do popisu, bo naprawdę jest dość szczegółowa, dość ciekawa, niespotykana, przynajmniej jak na razie dotąd przeze mnie niespotkany jeszcze był taki symulator tego typu. I myślę, że może być to ciekawym tytułem, ciekawą propozycją na jakieś tam wieczorne granie dla osób, które symulatory lubią. Dajcie ewentualnie znać w komentarzach, jeżeli dotrwaliście do końca tego długiego odcinka, co wy o tym sądzicie. Ja oczywiście, jak zawsze, sekcję komentarzy do waszej dyspozycji udostępniam. Tymczasem jeszcze raz serdecznie dziękuję za spędzony dzisiaj wspólnie czas. Do zobaczenia w następnych odcinkach, moi drodzy. Trzymajcie się. Hej, hej!